Wojska naszykowane. Można atakować Pakt Wolnego Świata.
Weź te tereny i daj mi żyć.
Jugosławio, włącz się do mnie.
Węgry przesadziłeś? Zrzucam na ciebie atomówki i będę trzecią Rzeszą. Ameryko Centralna do mnie.
Dołączamy, ale nie drzyj się na nas.
Wreszcie co chcecie i opiszcie wojnę.
Poddaję się i będę twoim wasalem. Ale masz mieć białą flagę. Ogłaszam kapitulację europejskiej części Polski. Słowacja mi przeszkadza. Brytania, weź te tereny, które chciałaś.
Koniec wojny. Zapraszam do Berlina na pokój.
To już koniec sezonu jeden alternatywnej przyszłości świata. Sezon dwa będzie inaczej wyglądać iks de. Ale się dowiecie. W takim razie. Do zobaczenia i do sezon dwa.